Siema, tu Dawid, witam na kanale. Dzisiaj nowy tydzień, nowa robota. Z takich pierdołek, które się stały, przyszły mi nowe sprzęgiełka. Jak widać, nowe jest większe, stare jest mniejsze. Średnice są tutaj takie same, rozchodziło mi się tylko długość. To było minimalnie za długie i nie dosięgało mi tutaj do silnika, tak żeby go ładnie złapało i pewnie. To jest dłuższe, tego problemu już nie będzie. No i tak to będzie wyglądać. Pasuje wszystko spoko. Jest ok. Także mini problem na początek rozwiązany. Teraz będę brał się za struganie tych płaszczyzn, tak żeby się przygotować pod te podkładki, żeby ładnie leżały. No a później pewnie od spodu będzie trzeba zrobić i będę musiał zacząć myśleć o tych aluminiowych dekielkach pod śrubę, nakrętkę kulową. Już mam przygotowane do zabielenia podkładki. Oczywiście znowu bardzo prowizoryczne mocowanie materiału. Może tu wygląda ok, ale tu widzimy, że stoi sobie na takiej cienkiej nóżce. Także trzeba jechać. Te płaszczyzny już na profilu stalowym sobie wyrównałem na frezarce. Są spoko. Jak nawet kładę bloczek, to ładnie siedzi, nic się nie telepie. Jest ok. Ale nie zrobiłem tego tak, żeby te nafrezowania były takie same z lewej, z prawej strony w stosunku do tej płaszczyzny. Uznałem, że to bez sensu, żeby kopać się w ten profil, żeby to wyrównać. No i łatwiej będzie przecież ten bloczek, który tu mam podkładkowy, żeby jego po prostu sobie kapkę splanować głębiej. No i wtedy będę miał równo. Pierwsze zrobiłem sobie pomiary suwmiarką od czoła prowadnicy liniowej do góry tego bloczku aluminiowego, żeby sprawdzić, jaka jest wysokość. Tu wyszło 18 mm. Tutaj mi wyszło 18,63. Czyli jak widać, to byłoby bez sensu, żeby kopać się w ten profil tutaj o 63 setki. Lepiej będzie sobie ten aluminium spiłować, ale jeszcze żeby nie było tak, że gdzieś ten bloczek tutaj byłby inny w stosunku od tego, no to sobie zrobiłem taką konstrukcję, że tutaj dałem sobie bloczek, to jakiś kawałek aluminium, tutaj dystansik, no i sobie jeszcze linomierzem mierzę. No i wyszło mi, że z tej strony wyszło 1,5 mm, z tamtej strony weszło 0,9 mm, czyli ta różnica wychodzi właśnie w okolicach tych 0,6, czyli teraz jestem pewien, że z tego bloczka muszę ściągnąć 0,6 mm i wtedy będzie wszystko ładnie prosto, więc trzeba teraz tego spiłować.
No i tu chyba muszę teraz dodać taki komentarz. Używam głowicy do frezowania, jak widać, z dwoma płytkami. Jakby tak rozstawionymi co 180 stopni. No i myślę, że efekt wyszedł całkiem spoko. Jeszcze tutaj używałem płytek, którymi no już chwilkę pracuję i które jako tako są do stali, a nie do aluminium. No a powierzchnia wyszła, powiedziałbym, że całkiem spoko. No, to tyle z takich pokazów. Trzeba wracać do roboty. No i teraz kontrola. Tu mamy 17,99, a z tej strony 17,98. Teraz widok belki X-owej od spodu. Wyrównałem sobie tutaj płaszczyznę montażową, jak i tutaj. No i tu mam taki klocuszek pod te wózeczki, które będą jeździć po osi Y. No i wydaje się ładnie pasować, nic się nie kołysze. Tak więc jak mam dwie takie płaszczyzny obrobione, to ładnie pasują do siebie. Jeszcze z tego, co mi powiedziało DRO, jak to robiłem, to ta płaszczyzna tutaj względem tej jest niższa, mam tu różnicę około pół milimetra. Zrobiłem sobie taką wartość, powiedzmy, ładną, żebym mógł sobie użyć blaszki połówki, którą gdzieś tutaj mam schowaną, nierdzewną. Także będę mógł sobie to ładnie wyrównać bez jakiegoś problemu. Ewentualnie jak będę robić drugi ten klocek, to będę mógł sobie go zrobić o pół milimetra chudszego, więc mi się wyrówna, także będę miał takie dwa sposoby. No i to by było na tyle. Tu jeszcze będę musiał oczywiście powiercić otworki, żeby przyczepić ten klocuszek z wózeczkami, także to jeszcze muszę przemyśleć, jak to będę wiercić. No i tak to wygląda jak na razie. Jak widać, udało mi się założyć śrubę kulową. Jest ona ustawiona tutaj dość prosto na środku, tutaj i tutaj. Także jak sobie zrobię sprawdzian z wózeczkiem, to tutaj mierząc od tej strony mam około 1,5 mm, z tej strony mam również 1,5. Jak przyjadę wózeczkiem na tamtą stronę, dzieje się tak samo. Tutaj od góry mi 1,5 nie wyjdzie, nie ma szans, bardzo dużo brakuje. Natomiast od spodu mam tutaj aż zanadto luzu, także jak będę robić otwór w tym dekielku na tą nakrętkę kulową, no to będę musiał pamiętać, żeby go przesunąć minimalnie do góry. Jeszcze będę musiał to pomierzyć, wszystko dobrze. No ale wydaje się, że jest jak na razie całkiem spoko.
Oczywiście jak coś, to nakrętkę muszę jeszcze przemieścić na drugą stronę, bo jeżeli bym zostawił tak jak teraz jest, to tutaj stracę kapeczkę zakresu ruchu, co jest bez sensu. W tą stronę nic nie będę tracić, więc no lepiej jest, żeby dać nakrętkę od tej strony. Także takie rzeczy. Zobaczymy, co tam dalej się zrobi. Dam aktualizację, jak coś będzie nowego.